Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak narysować bałwanka łatwo i szybko, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Najpierw narysujemy cały kształt. Zacznijmy od górnej kuli. Rysujemy takie dwie zaokrąglone kreski po dwóch stronach. Zostawiamy tutaj przerwę, bo tu będzie szalik i dolną część. Po obu stronach taka sama zaokrąglona linia i dociągamy je do siebie. Dolna kula. Ok, teraz narysujemy szalik i przeciągamy tutaj linię. Teraz pod spodem i zostawiamy przerwę i rysujemy górną część. Teraz możemy dorysować frędzelki. Kilka takich kresek. Ok, i jeśli chcecie, wasz szalik może być w paski. I tutaj te paski robię bardziej po boku. Dobra, teraz rysujemy węgielki. Takie okrągłe, kolorujemy i dwa na dole. Teraz ręce z patyków. I tutaj trzy takie mniejsze kreski. I po drugiej stronie to samo. Dobra, teraz rysujemy buzię. Po dwóch stronach dwie takie wykolorowane koła i nos z marchewki. No i oczywiście uśmiech. Na głowie zrobimy mu kapelusz i dociągamy tutaj linię.
I tutaj kolorujemy ten pasek. No i na koniec, żeby wyglądało ładniej, można jeszcze dołożyć cienie szarym markerem. Trochę jeszcze na szaliku. Dobra, i to by było na tyle. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli macie pomysł, co mogę narysować w następnym odcinku, napiszcie mi w komentarzu. Pa!